Kilo Tango Whisky 200, Polska Południowa, okolice Katowic. Kilo Tango Whisky 200, okolice Katowic. Witam, dzień dobry, czy kolega odbiera z Anglii?
Odbieram jeszcze raz Whisky Tango. Jeszcze raz proszę, bo nie nadążam po prostu zapisywać tych raportów i proszę o cierpliwość dla mnie, jestem początkujący.
Witam, dzień dobry, moje imię Łukasz, ja nadaję z Łazisk Górnych. Łaziska Górne to jest moje city, Łaziska Górne to jest zaraz koło Katowic. Witam Cię kolego, Łukasz, Łaziska Górne, koło Katowic. Dla Ciebie raport 5.9, dobija do 5.9 w pewnych momentach, bardzo głośno to idzie. Także tak to wygląda. Mój znak to 161 Kilo Tango Whisky 200. Proszę do Ciebie.
Łukasz, słuchaj, no po prostu niesamowicie nadajesz, u mnie jest dobra, dobra 5.9, jeśli chodzi, a modulacja jest perfekcyjna, tak jakbyśmy, że tak powiem, w pubie siedzieli przy piwie. <laughs> Więc bardzo dobrze Cię słyszę. Tak jak wcześniej mówiłem kolegom, jestem trochę początkujący, więc proszę o poprawę, jeżeli robię jakieś błędy. Już tam wcześniej koledzy mi mówili, co mam robić, ale muszę po prostu wejść w praktykę. Co? Ja sobie tu nadaję z takiego podwórka, to jest 570, z Verticala 1.2 fali i no i jestem zdumiony, że mogę złapać takie łączności z Polską. Mieszkam w Crewe, to jest taka miejscowość między Liverpoolem a Anglią, a Manchesterem i tak po środku powiedzmy. Mała miejscowość, ale jest w porządku, z całą swoją rodziną. No dobrze, bo się chyba trochę rozgadałem. Proszę, mikro do Ciebie.
No, z mojej strony ja mam radio Magnum, to jest takie CB radio, można powiedzieć radio na 10 metrów rozblokowane, Magnum S45 HP, to jest radio tak kilkunastoletnie i antena jest 5/8, Sigma Mantova Turbo, także to jest taki mój sprzęt, nie mam anteny kierunkowej, ani tam specjalnych dopałków, także tak to idzie z tego radia. A jeszcze nie wiem, jakie jest twoje imię i czy ty masz jakiś znak klubowy, czy jakieś tam wywołanie, czy jak, proszę do ciebie.
Słuchaj, moje imię to jest Rafał, a znaku klubowego jeszcze nie mam. To ostatni raz tam dzisiaj mi kolega będzie pomagał, który w ogóle nie...
Znaczy, może nie zainteresował, bo ja interesowałem się tym wcześniej, ale pomógł więcej. Więc wtedy będę miał znak klubowy. Jestem bez znaku klubowego jeszcze w tej chwili, który bym chciał mieć, bo to jest jakiś początek czegokolwiek. A jeszcze raz mówię, jestem Rafał, mieszkam w Anglii, ogólnie z Polski, jeśli chodzi o Polskę, to mieszkam nad morzem, w Kołobrzegu jest, więc może to też się przyda. Jeszcze raz mikro do ciebie.
No, dobrze, dziękuję. Także wszystko w 100% zrozumiałem, bez problemu, Rafale. Także bardzo fajna łączność. Bardzo ci dziękuję za szybko, długie QSO, Rafale. Także pozdrawiam serdecznie. No, u nas 10 stopni było gdzieś pół godziny temu, 11, 10 w nocy przymrozek. Także dziękuję jeszcze raz, Rafale. Z tej strony 161 Kilo Tango Whisky 200, Łukasz, Łaziska Górne i Rafał, Anglia. Dziękuję ci, Rafale. Życzę ci dalekich potwierdzonych i niech te radio cię wciągnie bardziej. Także pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję ci bardzo, 7-3 dla ciebie.
73.